Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Paweł Zieliński, witam na kanale Elegant Interior. Zajmiemy się w dzisiejszym odcinku wymianą paneli w pokoju takim dziennym, w 40-metrowym mieszkaniu. Panele już są mocno przesilone, a zawsze fajnie coś takiego zrobić. Tanim kosztem można sobie fajnie odświeżyć mieszkanko. Te panele są już mocno zniszczone, pewnie będzie też widać na przebiteczkach. Mam też spory bałagan w tym mieszkaniu, więc wrzucam Was na klatę, wrzucam timelapsa i zaczynamy ogarniać to pomieszczenie. Dobra, jak widać, wstępnie mamy to wszystko uprzątnięte. Czas na demontaż listew przypodłogowych oraz paneli. Ale coś Wam jeszcze pokażę, zobaczcie. No widać, nie? Widać, skitrało się dzieciątko. I taki ćwierćwałeczek nieźle pomazało. Takie uroki z tymi naszymi małymi pociechami. Tak to jest, nic nie zrobisz. No dobra, jak było widać na przebitkach, zajęło mi to dosłownie chwilkę. Wyrzuciłem już wszystkie panele, teraz czas sobie poodkurzać ten podkład, który jest, zobaczyć, gdzie są jakieś ubytki, może coś gdzieś, coś tam podoprawiać. No na pewno muszę to zakleić. Myślę, że zakleję to jakąś taśmą, żeby po prostu ten podkład nie pracował, aczkolwiek wygląda, że jest w dobrej kondycji. Mam już wstępnie wszystko naszykowane. Jest ukośnica, tak zwana przyrżnia albo piła stołowa, różnie na to mówią. Ja używam firmy Metabo, no jest to praktycznie nieistotne. Panele, jakie tu będę kładł, to jest firma Good Home, Castorama, ale wybrałem model z tym, w ogóle ciekawostka, trzeba sobie poczytać o tej firmie, bo to jest wewnętrzna firma Castoramy, która podkupiła inne sloty w fabryce, w różnych fabrykach i to jest ten najlepszy system zapinania, najłatwiejszy i najtrwalszy system zapinania, jaki występuje w panelach. Więc idziemy, rozpakowujemy i mierzymy, patrzymy.
Dobra, wiem, że pod światło, ale sytuacja nam się wyklarowała i musimy kłaść od tamtej ściany do ściany telewizora, od lewej do płytek, czyli od tamtej strony idziemy w prawo i do siebie. Wtedy zawsze będę startował od lewej strony, bo tak jest tutaj, taki jest zaczep, bo wczepiamy zawsze we wpust, coś takiego, cyk, i następna nachodzi na to. Więc tak to będzie wyglądało i tak jedziemy. Dobra, moi drodzy, pokażę wam coś, szybki patencik, bo można tutaj przy końcu odmierzać sobie metrówką, oczywiście znaczyć to sobie na kolejnym panelu i to ciąć, ale po co? W ogóle metrówki można nie używać, tylko sobie odwracamy panel, tak? On będzie zapięty tą stroną, odwracamy sobie go, tam jest kierunek w prawo, przykładamy do ściany, lekko sobie go możemy cofnąć, żeby odkryć nam tutaj ten poprzedni panel, który jest w tym miejscu, nie wiem, czy go widać. Maestro, Veno tutaj przybliżenie zrób. Odsuwamy się dosłownie pół centymetra, możemy się odsunąć spokojnie, no pół centa myślę, że można się odsunąć, to ten ołówek ma około 6 mm. Tak zostawiamy i znaczymy sobie kreskę w tym miejscu, gdzie się kończy panel. I to jest nasza linia cięcia, to jest najszybsza sprawa. Idziemy z tym na przyrżnię. Dobra, mamy oto taki kawałek do wcięcia, czyli dosyć mało. Jak sobie to zrobić w miarę żwawo? Można oczywiście zmierzyć metrówką, a można też, ta sama zasada, odwrotnie położyć panel, dosunąć go na maksa do ściany, tym wpustem, tam takim, nie wiem, czy widać ten wpust, i odsunąć sobie tutaj dosłownie parę milimetrów, żeby było widać, gdzie on się kończy, o coś takiego. Mieć go porządnie dosuniętego i teraz tu też jest taki wpust. Dokładnie mi chodzi. Majster, weź przybliż. I znaczymy sobie dokładnie w tym miejscu. Tyk. I to samo robimy z drugiej strony. Dobra, i teraz można pomyśleć, że jak my go odwrócimy, to ściana leci w trapez i tak dalej. No tak, ale i tak mamy miejsce pod listwą, tak jak tam, Na tamtym przykładzie, że mamy dużo miejsca, luzu tak zwanego roboczego, gdzie nam listwa to zakryje. Panel położony, posprzątane też już jest, więc teraz czas na przyklejenie, tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj na łączeniu mamutem tych paneli do podłogi, jak i uzupełnieniem uszczelniaczem akrylowym do łączeń właśnie płytka panel, żeby panel nie spuchł, to się nie robi silikonem, tylko właśnie takimi uszczelniaczami specjalnymi. Mam też papier ścierny 120 właśnie do tego, żeby ładnie wykończyć to połączenie tutaj sfazować. Tak jak wcześniej też wspominałem, podniosę sobie wszystko i ładnie wszystko sfazuję. No i na koniec polecimy listwy przypodłogowe tam, gdzie powinny być. No i to tyle. Jedziemy dalej. Podłożyłem sobie panele, ustawiłem sobie to już oczywiście z odstępem, bo kładłem do przylegającym do płytki panel, a sobie odsunąłem to delikatnie, żeby mi się nie ruszyło, to postawiłem ciężkie rzeczy na końcu. Podniosłem sobie, teraz sobie właśnie papierkiem obrobię samą krawędź i już nie ma takich zadziorów, ani ostrego. No, baja. Lecę tak z całością. Panele skończone, listwy też już są wstępnie podocinane i przyklejone. Zostawię sobie to na następny materiał. To już wszystko w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Cześć!